Dzień dobry, dziś odcinek dość nietypowy. Krótka relacja z polskiej premiery nowych modeli hulajnóg elektrycznych Segway-Ninebot, czyli przede wszystkim modelu Max G2 oraz trzech nowych modeli serii F. Hulajnogę Max G2, czyli następcę popularnego modelu Max G30, opisywaliśmy już na SmartRide.pl. Link do tekstu znajdziecie pod filmem. Natomiast hulajnogi serii F2 zastąpią dotychczasową serię F9 Bota pierwszej generacji. Wprowadzane na rynek nowe modele zostały wyposażone w kilka udoskonaleń i innowacji. O głównych innowacjach, które odróżniają nowe modele hulajnóg Segway-Ninebot od ich poprzednich wersji, opowie przedstawiciel polskiego wyłącznego dystrybutora tej marki, Piotr Majorowski.
Z dzisiejszych przedstawionych modeli hulajnóg niewątpliwie nowością, która odróżnia je od poprzednich modeli marki Segway, jak i od produktów konkurencji, jest po pierwsze system TCS, który niewątpliwie wpływa na bezpieczeństwo jazdy, ponieważ dzięki zastosowanemu algorytmowi pozwala na większą stabilność i większą kontrolę jazdy podczas na przykład nieoczekiwanego wjechania na powierzchnię śliską, mokrą z jakiegoś powodu i niewątpliwie poprawia bezpieczeństwo, ponieważ zabezpiecza użytkownika przed wpadnięciem w poślizg i jakąś nieszczęśliwą wywrotką, nieszczęśliwym wypadkiem. W przypadku modeli G2, które dzisiaj prezentowaliśmy, kolejną nowością na pewno jest system Ride Along, który realnie pozwala zwiększyć zasięg hulajnogi o 8%. To wszystko dzięki właśnie zastosowaniu rewolucyjnej konstrukcji opony, która posiada warstwę żelową, która również ma podwójną funkcję zabezpieczenia opony przed przebiciem, ale też dzięki zastosowanej systemowi baterii i algorytmowi, który pozwala na połączenie wszystkich tych elementów i pozwala na realne wydłużenie zasięgu hulajnogi. Kolejnym trzecim elementem są zastosowane kierunkowskazy. Są to pierwsze modele marki Segway, które kierunkowskazy zostały zastosowane, czyli wpływają na pewno na bezpieczeństwo. Dodatkowym atutem, jeżeli chodzi o zastosowanie kierunkowskazów, jest to, że naturalnie kierownica stała się szersza, co pozwala na bardziej wygodną pozycję podczas jazdy, jak również na zastosowanie większej gamy akcesoriów. Także tego miejsca jest zdecydowanie więcej. Odczucia, doświadczenie jazdy, wygoda, komfort jest dużo większy. Jeżeli chodzi o dzisiejsze modele, które zaprezentowaliśmy, ich dostępność zaczyna się już z końcem maja. Jeżeli chodzi o poziom cenowy, no to tutaj W przypadku modelu G2 Max te kwoty powinny zamykać się w okolicach 3999 zł. Myślę, że taka cena będzie idealna i spowoduje, że ten model ma szansę stać się przebojem tego sezonu. Seria F oczywiście będzie tańsza. Tu jeszcze mamy ostatnie ustalenia, jeżeli chodzi o poziomy cenowe, natomiast na pewno ceny będą przystępne. Na pewno cena, stosunek jakości do ceny będzie doskonale wyważony.
No i jeszcze pytanie, na jak dużą sprzedaż nowych modeli w Polsce liczy firma?
Te modele chcemy zaprezentować szeroko wśród naszych partnerów handlowych, wśród największych sieci handlowych w Polsce. Liczymy na to, że, tak jak powiedziałem, będą to hity sprzedażowe, a ilości w tysiącach. Takie mamy nadzieje, szacunki, ale myślę, że realnie z tymi modelami, z tymi atutami, które posiadają te modele, jest to jak najbardziej do zrealizowania.
Więcej informacji na temat wprowadzanych na rynek nowych modeli znajdziecie w relacji tekstowej na smartride.pl. Dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki.